Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Tribal Games i witam was w kolejnym odcinku z Medieval Dynasty. Słuchajcie, yy, z tego co tutaj się zorientowałem, yy, tak, mam tutaj, nie ma tu wersji napisane, ale nie pamiętam, ale tam chyba jest po kropce jeden kropka jeden i to jest yy, znowuż wersja yy, testowa. Yy, co więcej, hmm, właśnie. Zorientowałem się dopiero w sumie, że jest wersja testowa, gdy ją włączyłem, ale raczej tutaj bym nie liczył, że można coś nowego budować, a po prostu bardziej jakieś tutaj poprawki są dostępne. Tak bym to ujął. Kuźni mamy aż pięć, ja pierdzielę, warsztat tylko jeden, kuźni pięć, szwalnie dwie, kuchnia jedna, tawerna jedna. No to mamy sporo ogólnie budynków. Kurnik jeden, chlew jeden, liczba trzy. Aha, dobra, chleby mamy trzy, ale jednego pracownika, pięć zwierząt. Oślarnia zero, gęsiarnia jedna, stajnia jedna, owczarnia dwie, obory dwie, pasieki dwie. Całkiem sporo niektórych budynków wam powiem, że mamy. Młyn jeden, yy, tak, szopa dwie, czterech pracowników, stodoła jedna, sześciu pracowników, yy, tutaj, a ilu pracowników może przyjmować, dobra, <clears throat> tak to wygląda. Yy, słuchajcie, ogólnie, yy, ogólnie mówiąc, yy, zbytnio nie pamiętam tematu poprzedniego odcinka, ale zwerbujemy sobie tutaj nową krew, ponieważ i tak tutaj mam w planach udać się dzisiaj na nasze gospodarstwo, czy też do nas na wioskę. No i oczywiście tam wybudować domek, bo dla niego raczej nie będzie miejsca, a jednak byśmy takie miejsce chcieli tutaj sobie dla niego zrobić. Dlaczego akurat ta osoba? Z tego względu, że tak, nie ma miejsca. <laughs> Nie z tego względu, że nie ma miejsca, ale z tego względu, że potrzebujemy, o, tu mamy zagęszczenie. Yy, tak, potrzebujemy wybudować domek. My idziemy tu oczywiście na skrót, nie będziemy przecież jechali yy, taką trasę. Yy, nie będziemy taką trasę jechali przecież yy, dookoła, gdzie możemy naprawdę yy, na skróty sobie <clears throat> tą trasę zrobić.
Czy nawet widzę ścieżka. No się okaże, że ona będzie prowadziła prosto do naszej osady. Na razie będziemy nią podążać. Zobaczymy, dokąd nas zawiezie. Okej, konik się tutaj męczy. Może nie do naszej osady, ale do dennicy. Do dennicy jak najbardziej. Kurde, taka pogoda, że nic nie widać. Dobra, odbijamy. Łatr! Tam zarąbał teraz. Kurde, <laughs> dobry efekt. Nie no, podoba mi się. Te upadki z konia, jeśli uderzymy w jakiś budynek, czy no, w ogóle jeśli uderzymy w jakąś przeszkodę, no to te upadki są epickie dosłownie. O, my tu już jesteśmy. Dobra, czyli co, no mm, obstawiałem, że będziemy stawiać ten budynek tutaj dla tego teraz mieszkańca, którego tutaj zwerbowaliśmy. No i też tak, też musimy zrobić, tylko że postawimy malutki budynek. Mm, dokładnie mały, nie chcę jakiegoś tutaj większego. Mm, bo dla mnie to jest też tutaj może aż tak niepotrzebne, żeby to było. Dlatego go y, postawmy mały. Era dużych budynków się po prostu, można powiedzieć, skończyła. Yy, nie, no się śmieję, no na pewno jeszcze gdzieś tam będziemy jakieś yy, większe budynki stawiać, ale ja tak potrzebuję na szybko ogólnie. Yy, więc yy, no tutaj lecimy z yy, grubszym tematem. A dzisiaj być może yy, będziemy sobie budować jeszcze jeden warsztat. Yy, no i tutaj być może będziemy sobie jakoś to wszystko, będziemy tym wszystkim zarządzać. Nie, tu ma być zwykła ściana, a wejście ma być tutaj. W drodze wyjątku. A co tam, niech wszystkie budynki nie wyglądają przecież jednakowo. Po to twórcy nam dali tą możliwość, żeby, żebyśmy mieli opcję urozmaicania wszechstronnego świata oczywiście. Nie wiem, czy mieliśmy, ale przypuszczam, że moglibyśmy... Czekajcie, tutaj zrobimy jednak z oknem. Moglibyśmy jechać zakupić świnie, ponieważ no, brakuje nam tutaj świń. Tak mi się wydaje. Czy mamy już świnie? Bo nie pamiętam, czy kupiłem ostatnio świnie, czy nie kupiłem. Byliśmy, byliśmy chyba w rolnicy, by zakupić te świnie, ale szczerze no nie pamiętam. No tak to jest, jak się robi sobie przerwę ponadtygodniową.
Od nagrywania, a potem wychodzą takie, takie cuda wychodzą jak mi w tym momencie. Na szczęście budowania no nie ma dużo, no jest noc, ja też bym chciał po prostu tą noc spędzić sobie w łóżku, yy, przespać ją. Yy, ogólnie no, w nocy wiecie jak to w grze, w no, jak to w grach yy, w czasie nocnym jest. Yy, mało co widać, yy, tak, no ale jest, no, aspekt nocy w końcu, tak, no nie może być inaczej. Yy, czemu patyki? W żadnym wypadku patyki, kurde, kamień kłody. Mhm, pochodnia nam się skończyła, ale to może nawet i w odpowiednim momencie, ponieważ my kończymy budowę. Ostatnie dwie kłody. Skończył nam się młotek, nie wierzę. Czajcie, jedno uderzenie, je, dosłownie jedno, jedno maleńkie uderzenie i skończył się młotek. Cyk, jest, mamy to. Odpal ognisko, rozpal, tak jest, niech to będzie światełko, łóżko, śpimy do następnego dnia. Co prawda nie nasze łóżko, ale tutaj się też wyśpimy. No to mnie tutaj teraz rozbiło. Mieć tyle młotków, tak jakby ich nie mieć, ponieważ dosłownie ten jeden młotek tutaj <laughs> zaważył nad tym, że no nie wybudowaliśmy, znaczy jeden młotek, jedno uderzenie młotkiem zdecydowało, że jednak tego domu, że tak powiem, no nie ukończyliśmy tak jakbyśmy chcieli. Wydobycie, widzę, że ty jesteś tutaj dobry z wydobycia, więc ja tutaj nie będę ukrywał. Mam tutaj kopalnię w pobliżu, do której myślę, że ty byś mógł sobie podejść i tutaj popracować. Dokładnie, bo kilka kopalni za chwilę będzie tutaj wolniejszych, chociażby z tego względu, że kilka pań przejdzie nam tutaj na macierzyńskie, no i niestety będzie tak, że będzie ta wydajność dużo mniejsza, także tutaj się już zaopatrujemy jednak w opcję, gdzie, gdzie tak naprawdę no, powinno to działać jak się należy. Drzewka sobie niech rosną. Tutaj widzę też pomału pole jest organizowane, chmiele sobie rośnie.
Czyli no, jesteśmy na dobrej drodze. Ogólnie tak trochę w zarządzaniu tutaj możemy pogrzebać. Chociaż nie bardzo to lubię robić podczas grania z tego względu, że no, czasem to jest nudne, ale czasem bardzo przydatne. Populacja stu sześciu pracownicy, osiemdziesięciu czterech budynki, dziewięćdziesiąt dziewięć, jeszcze możemy czterdzieści jeden budynków postawić. No i tak jakby ktoś mi powiedział, a gdzie ty te budynki tutaj zmieścisz, przecież masz taki tak zagospodarowany teren. Oczywiście mam, ale jeszcze budynki mogę sobie postawić na przykład przy kopalniach, żeby nasi pracownicy nie musieli taki kawał oczywiście drałować do tych kopalni. Pola. Mamy dużo pól, mamy dużo sadów. Pola jak pola. Ale nie mamy żyta. No taka prawda, nie mamy żyta. My żyto, tak, tutaj ma być żyto wysiane, z tego co się orientuję. Potrzebny jest worek, a czy my taki worek posiadamy? Jakiś posiadamy. Mamy jakieś kurde nasiona w ogóle? Żyta nie mamy. Jesień, wiosna. Dobra, czyli konik. Idziemy do Donicy, ponieważ Donica jest najbliżej. No tak swoją drogą, mamy ten drugi chlew, czy nie mamy w końcu, bo ja już nie pamiętam. Yy, hodowla zwierząt, hodowla zwierząt, chlew. Tak, mamy drugi chlew, ale i trzeci chlew mamy, ale nie mamy do niego mieszkańca. Yy, dobra, no tak to nie działa. Byłoby zbyt piękne. Musimy mieć więcej obornika. No to jest zdecydowane. Więcej, więcej i więcej. Wszystkiego więcej. Yy, tak, tutaj jeszcze tego może zbyt wiele nie mamy, bo sto trzynaście na dobę. Yy, a w tym tutaj mamy dwieście dwadzieścia dziewięć. No ale to jest nic tak naprawdę, no. Chociaż jeśli taki jest okres, powiedzmy, zimowy, gdzie możemy troszkę yy, no, zebrać sobie więcej. Zebrać, zgromadzić, zmagazynować, nie wiem, no zgromadzić chyba. Czy w tym czasie to możemy sobie zmagazynować trochę yy, nawozu. Dobra, mamy kobitkę. Yy, z gospodarstwa, z roli to są tylko kwestia dwa punkty, ale myślę, że ja nie będę tutaj wybrzydzał.
Hello there.
I zaprosimy ciebie do siebie, yy, do naszego, naszej wioski. No oczywiście mamy jeden domek wolny. Mam nadzieję, że nic naprzeciw nie będziesz miała. No i oczywiście się tutaj wprowadzisz, a oczywiście twoim zadaniem będzie tutaj hmm, hodowla zwierząt, czyli tak powiem świnie. Mamy wolne miejsce. Teraz jedynym, jedyną rzeczą, jaką musimy w sumie zrobić, to poczekać tutaj jeszcze do następnej pory roku, czyli do zimy, i dopiero takie świnie sobie zakupić, gdyż no nie mamy teraz, yy, przypuszczam, że w rolnicy ich nie będzie.
How are you?
Z tego względu, że ostatnio tam zrobiliśmy wykup, no i tego nie będzie.
Best goods in the valley.
Gnój, no siedemdziesiąt, dobra, to chyba będzie ostatni mój zakup tego. Nawóz jeszcze możemy kupić, żeby troszkę się odbić. Paszę dla zwierząt też troszkę, żeby się odbić. Nie wiem to w ogóle jak to wygląda, ale zobaczymy. Dobra, nasiona żyta. Ziarno żyta tu jest w tym przypadku. Też kupimy. Ziarno owsa też możemy kupić. Ziarno pszenicy, łodygi lnu, samo żyto, suma nie, sienie lniane nie, pszenica, owies. Co jeszcze możemy kupić? Len na przykład. My mamy mnóstwo produktów, które oczywiście możemy sprzedać. Butelka na wino, tego to bym się nie spodziewał. Mamy tu całkiem sporo tych butelek. Bukłak nawet. No, butelki sobie posprzedawamy. Po co w ogóle my to nosimy? Cebula. No desek na razie nie będziemy. Drewniana miska. O, widzę tutaj więcej trochę tych misek. To jest głównie chyba yy, coś w tym stylu, że my to tutaj to... Wydaje mi się, że my to gdzieś to <laughs> nagromadziliśmy, ale nie pamiętam dokładnie gdzie. Jabłko. Skąd w ogóle mamy takie tutaj zapasy? Aż tutaj siedem tysięcy jeszcze. O, to my tutaj ci osy to będziemy sprzedawać. Kamienna siekiera. Kamienie, kapusta. Bierz wszystko. Miedziana siekiera nie. Miód pitny, bierz cały. Przy sześć tysięcy czterysta. O, tutaj troszkę przyjdzie.
Alkohole też bierz, są mi niepotrzebne. Sadzonki sobie zostawimy. Serów ile mamy? Ja cię kręcę. Skąd my tego tutaj nabraliśmy? Nie, nie, pokaż mi swoje towary jeszcze.
Only the best products here.
Jeszcze nie skończyłem. Jeszcze sobie y, przeglądam to, co mogę sprzedać. Wiadro z siadłym mlekiem. No kurka fele, no. Po co mi tego tyle? O, trzydzieści pięć tylko ci zostało? No ładnie. Dobra, sprzedam ci ten łuk. Nie da rady, szkoda. Szkoda, że nie idzie po kosztach sprzedać. Yy, fajnie by było, jakby szło po kosztach sprzedać, ale skoro nie idzie, to nie idzie. Yy, słomę chcesz kupić? Nie, bo mi całą tutaj weźmiesz. Sól też nie sprzedam szlachetki, szlacheckich. Dobra. I tak wyszliśmy lepiej nad tym, bo jeszcze na tobie zarobiliśmy.
See you soon.
Czy ktoś jeszcze czymś tutaj handluje? Ty tutaj masz szwalnię, więc mo-, może ci coś sprzedamy?
Hello.
Nie, nie chcesz?
Only the best products here.
Mamy tutaj, zobacz, futrzane kamizelki, bierz cztery sztuki, więcej cię nie stać. E, futro to nie. E, tu też, no na więcej cię tak naprawdę nie stać, żeby kupić.
Have a good day.
Czyli jeszcze na was tutaj, że tak powiem, zarobiliśmy. Mm, dobra, słuchajcie. Mm, ogólnie temat taki, że przejadę się do tej rolnicy. Mm, przyjadę się, ale zanim się do tej rolnicy znowu przejedziemy, to zajrzymy tutaj do naszej osady. szesnaście, siedemnaście, tak zadań, w zależności widzę. No właśnie, siedemnaście, szesnaście od zasobów. To wszystko od tego zależy, czy nasi pracownicy pracują, czy też nie. Magazyn zasobów mnie interesuje w tym momencie, ponieważ musimy to, co jest nam tutaj, to, co nam jest niepotrzebne, to, co my tutaj nosimy teraz niepotrzebnie, czyli na przykład len. Tak, czyli cały len zostawiamy. Yy, nic nie sobie zostawimy. Nawóz, tak, nawóz cały. Yy, tak, gnój, tak, cały. Niech będzie. Czyli mamy tutaj gnój siedemdziesiąt jeden. Yy, Tu widzę nawet mamy dwa tysiące monet do odebrania, więc tu bierzemy nawóz dwieście trzy, czyli coś tutaj tego nawozu było. Lniana nić, tkaniny nie, monety nie, owies, tak, zabieram pasza dla zwierząt, yy, zostawiamy, znaczy zostawiamy, nie zostawiamy. Yy, mięso zostaje u mnie, pszenica, yy, ruda miedzi, żelaza, to wszystko to, co znaleźliśmy tak naprawdę teraz w ostatnim czasie. Yy, wapień to my możemy sobie tutaj jeszcze wziąć. Yy, właśnie, tu jeszcze mleko zsiadłe było. Yy, ziarno owsa, ziarno pszenicy, ziarno żyta, łodygi lnu, no i żyto, tak? Tak, a co możemy sobie wziąć z magazynu zasobów? Bo tutaj mamy kilka <laughs> magazynów zasobów jeszcze, że tak powiem, na starym terenie. No ale to tak naprawdę mamy i to tam stoi, a tu się okazuje, że nam tu zaczyna pomału brakować miejsca. <clears throat> Ziarna żyta najmniej, pszenicy najwięcej, owsa no tak średnio. No brakuje nam tutaj na pewno. Wełniana tkanina, wełniana nić, wełna, wapień. Tak, wapień chyba możemy sobie wziąć całe. Sól, sól widzę jest, sztabki są, spodnie, no bo my tutaj też dużo szyjemy teraz, trzy tysiące, sienie lniane, czyli, czyli tego lnu tyle też nie musimy robić. Czyli jeszcze raz, ym, z pszenicy na len jeśli chodzi, znaczy, no kurde, na len musimy robić, tylko musimy ziarno sprzedawać lnu więcej. W ten sposób to ujmiemy, tak? Yy, możemy sobie śmiało tego ziarna lnu sprzedać znacznie więcej, nie jest nam aż tyle go potrzebnego. Nasiona maku, kurde, też możemy troszkę sprzedać więcej. No kłód za dużo tutaj nie ma. My też za dużo nie mamy, ale powiedzmy sobie połowę weźmiemy, kamienie też sobie połowę weźmiemy, deski sobie też jakieś tutaj yy, ogarniemy, też myślę, że połowę. Okej. No i chyba to byłoby wszystko, tak? Hm. Dobra, to byłoby wszystko. Yy, ale tak yy, jeszcze patrząc w formie organizacyjnej, tutaj się można skupić na usługach.
Yy, usługi z ubraniami. Co mamy tutaj z ubraniami? Mhm. Flicowa kamizelka. Nie mamy żadnej. Sprzedajmy. Nie mamy żadnej. Yy, no, ciekawe, taki procent duży, ale nie mamy żadnej kamizelki. Ale mamy też inne ubrania, że możemy sobie chociaż po jednym procencie pododawać. To szkoda, że to się tutaj kurzy. A prosty pecek to i tak jest. No bo nie będą dwa procent. Trochę szybciej będziemy to sprzedawać. Oczywiście gdzieś sobie to za chwilę też yy, no zwiększymy, ale dobra, tak filcowa kamizelka. No ja tych filcowych kamizelek tutaj mam znacznie więcej przy sobie. Yy, więc o właśnie, filcowe kamizelki, futro. Chyba futra też za dużo tutaj nie ma, co? Czy jest? Bo teraz tak nie. O, siedemset dwadzieścia dziewięć, no jest sporo. Yy, a gliny? Mamy coś gliny? Glina, no trzysta jest, pięknie. Yy, a skóra? Skóra, skóra, skóra. No siedemset dwadzieścia siedem, ale ruda żelaza. Ruda żelaza bardzo słabo, bo tylko sześć sztuk. Bardzo, bardzo słabo. Yy, dobra, jeszcze taka kwestia zarządzania. Hmm, żywność. Czy mamy tutaj sto procent? No nie mamy sto procent, ale jeśli są nasiona, bo teraz nie wiem, czy tu są nasiona, czy nie ma nasion uwzględnionych. Nie ma tutaj w żywności, nie ma nasion. Surowce będą e, uwzględnione. E, tak, patyków nie sprzedajemy, ale zobacz, sienie lniane. Mamy po trzy tysiące, my ich nie sprzedajemy. E, sprzedaż dwie sztuki? No kurde, no nie bądźmy tacy, no będziemy sprzedawać, kurde, mm, dwadzieścia sztuk. Nie, no dobra, nie będzie. No dobra, nie będzie dwadzieścia sztuk. Żyta nie, owiec nie, pszenica możemy sprzedać, chociaż siedem sztuk. osiem na dobę. Buraka nasiona nie, kapusty też nie, maku powiedzmy te osiem sztuk będziemy sprzedawać, bo dlaczego nie? No, zaprawa nie, sól nie, słoma, jakiś tam, o kurde, jeden procent to już jest dużo. Yy, owies też myślę, że nie będziemy sprzedawać.
Yy, rodacyny też nie, ale jeden procent to już jest, yy, no, też nie za dużo, ale jest. Dobra. <clears throat> Mm, właśnie, propos owsa, czyli produkcja stodoła. Czy wydobycie? Nie, no wydobycie nie, stodoła. Na wydobycie nie, rolnictwo, stodoła, mm, brak zasobów, yy, owies. No sto dziewięćdziesiąt to nie jest dużo, nie jest mało. Ale tutaj no to, to, to myślę, że ten nawóz troszkę nam tutaj mocno psuje. Owsa możemy troszkę wyłożyć więcej, bo naprawdę mamy owsa dużo dosyć. Nie, owsa nie, co to tam miało być? Owies, tak? Ziarno owsa, ziarno owsa, tak. Mamy tutaj go całkiem sporo. Taki jest przerób, tak. Czyli my tutaj ziarno owsa sobie troszkę dołożymy. Sienie lniane, ziarno pszenicy. Pasza dla zwierząt myślę, że wystarczy. Nie no, zaprawę to... A, w ciul, niech tam idziemy. Czy nie idziemy? Słoma, glina. Nie, idziemy w zaprawę też. Albo tak nie. Albo. Niech będzie. Dobra, czyli co? Czyli myślę, że na dzień dzisiejszy to będzie wszystko. Jeśli wam się odcineczek spodobał, yy, choć dosyć krótki, ale myślę, że takie sprawy organizacyjne sobie troszkę ogarnęliśmy. Nawet spadło nam do jedenastu zadań, gdzie po prostu nie są wykonywane. No chociażby nie mamy maku, no to nie ma tego zadania. Mm, tak, yy, żyta sobie kupiliśmy, innych nasion też pokupowaliśmy, yy, nawozów yy, kupiliśmy, także myślę, że nasi pracownicy będą mieli co po prostu robić. O, spadł na dziesięć. Także z mojej strony to wszystko. My się widzimy oczywiście już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.